Dzień dobry moi drodzy, witam Was w dwudziestym ósmym już podsumowaniu tygodniowym mojej redukcji. No i co? Zaczynamy sobie standardowo od wagi. Waga od zeszłego tygodnia nie zmieniła się, czyli nadal jest na poziomie stu trzynastu kilogramów. I powiem Wam, że troszeczkę jestem zdziwiony, bo uciąłem kalorie, dodałem aktywność, ale nie doceniłem tego, jak dużo spalałem dzięki chodzeniu, bo do tej pory no, na ostatnim etapie robiłem coś pod dwadzieścia tysięcy kroków, teraz obciąłem sobie gdzieś mniej więcej do dziesięciu dwunastu i powiem Wam, że tutaj muszę to zmienić, bo ta waga jednak troszeczkę się zatrzymała. No ale co, jeżeli chodzi o wagę, no to tak to wygląda. Kaloryczność nadal na poziomie dwa tysiące osiemset kalorii, tutaj się nic nie zmienia. Pamiętajcie, żeby pomimo braku rezultatu nie starać się od razu zmieniać wszystkiego, tylko szukać czegoś, co zmieniliście i zmieniliście to troszeczkę błędnie, żebyście od razu nie ucinali kalorii, bo kalorie powinny być ucinane jako ostatnie. E, także na przyszły tydzień e, wezmę na, e, wezmę na warsztat moje kroki, podbiję je coś do, do, coś do piętnastu, coś do około piętnastu tysięcy, tak żeby zobaczyć, czy to ma jakiś wpływ. Jeżeli to nie podziała, no to wtedy zacznę szukać czegoś innego. Ale póki co waga sto trzynaście kilo, czyli tak jak w zeszłym tygodniu. Jeżeli chodzi o moje cardio, no to standardowo dwadzieścia minut codziennie. Czasem się zdarzy, że w jakiś dzień nie, nie mogę po prostu tego zrobić, także w drugi dzień robię sobie czterdzieści minut, także ilość minut w ciągu tygodnia się nie zmienia. Nadal jest to takie tempo, może nie tak jak wcześniej, ale to już jest takie stałe tempo, że, że jakby trzymam określoną prędkość, określoną prędkość na rowerze, jakby nie mam takich stopów, już mam taką trasę zaplanowaną, żeby sobie jeździć. No, na kroki, tak jak powiedziałem, przy wadze między dziesięć a dwanaście tysięcy, bliżej tych dziesięciu. No i co? No na przyszły tydzień podbijam sobie do piętnastu, szesnastu, taki będzie cel. Zobaczymy, czy ta waga się ruszy, bo chyba nie doceniłem, tak jak mówię, nie doceniłem wagi tych kroków, tej spontanicznej aktywności, nie? Także postaram się zrobić tego więcej i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Także jeżeli chodzi o wagę, cardio, to chyba wszystko. No co, wchodzę już do, na taki etap, gdzie siłownia już przestanie mieć aż takie znaczenie. Już trochę bardziej będę z, z, zmieniał jakby mój, mój fokus z siłowni na, na, na cardio, bo no już muszę tworzyć ten deficyt, nie? Już mało czasu zostało. Nie wiem, sto siedemdziesiąt pięć dni.
Zostało sto siedemdziesiąt jeden dni, moi drodzy, do końca roku. No i co? No ten deficyt muszę już stworzyć, nie? Musi już być znaczny. Organizm już y, będzie się buntował, będzie siła bardzo mocno spadać na siłowni. No ale co? Nie przestaję chodzić na siłownię. Trening siłowy jest ważny dla zachowania garnituru mięśniowego. Także tak to wygląda. sto siedemdziesiąt jeden dni minus dwadzieścia trzy kilo do zrobienia. Myślę, że myślę, że będzie troszeczkę nawet więcej. Ale nie wychodzę przed szereg, bo później będziecie mnie łapać za słowa. To chyba tyle, jeżeli chodzi o takie, taki update wagowo-kardiowy i taki, takie samopoczucie. Jeżeli chodzi o moje takie samopoczucie jeszcze, to dopowiem, że mam jakiś deficyt snu. Bardzo duży deficyt snu i w przyszłym tygodniu będę musiał to jakoś po prostu nadrobić. Jeszcze nie mam na to planu, ale zobaczymy. No i co? Standardowo, jak w każdym tygodniu, lecimy z waszymi pytaniami. Oczywiście pytania możecie zadawać pod każdym filmem, ale najbezpieczniej, yy, najbezpieczniej zadać je pod podsumowaniem, tak, bo ten zawsze odcinek przeglądam dokładnie, jakie są tam komentarze. Także jeżeli chcielibyście, żeby wasze pytanie było na odcinku, no to zadajcie je właśnie tam. Idziemy sobie od poprzedniego podsumowania i zauważyłem, że tych pytań jest coraz mniej. Pewnie dlatego, że już są stali widzowie, już wszystko raczej o mnie wiecie. Ale gdybyście chcieli jakiś, e, jakiś, mm, jeszcze jakieś informacje, nie do końca moje takie prywatne, gdzie pracuję albo coś w tym stylu, no to zachęcam, nie? Hej, jak długo jesteście razem? Bardzo lubię te ujęcia z drona. Pozdro. trzynaście albo czternaście lat. Nie mówcie mojej, że zastanawiam się ile, bo mnie tutaj, wiecie, nie? Ukatrupi, ale trzynaście czternaście lat. Lody z W K też są tragiczne, chemia totalna, w ogóle się nie rozpuszczają i żeby je zjeść, trzeba młotkiem rozpukiwać. No tak jak wam mówiłem w ostatnim filmie, ekipa, ekipa z W K, z W K poszła w takie ekstremum, żeby było jak najmniej kalorii. Nie zrobili chyba takiego produktu low, low fat, low, mała ilość kalorii. Nie wiem dlaczego. No, są takimi zajawkowiczami, żeby, żeby było zero i spoko, jeżeli komuś to smakuje, to luz. Ja jadłem tu jakieś lody W K, nie były najgorsze, ale też nie... Mm, słony karmel chyba to był smak. Ja karmelu za bardzo nie lubię, także zrzucam to bardziej na nielubiany przeze mnie karmel w tym smaku. Chyba to był słony karmel. E, także no, nie wypowiadam się, ale co do sosów, to, to masz rację sama. Ta, jest poczucie tej chemii. No coś musieli jednak wrzucić do tego sosu, żeby był smak e, udający ten, ten smak, który jest na etykiecie. E, ale myślę, że zrobiliby dużo lepiej.
Dla siebie i dla widzów, jakby zrobili coś low fat. Na redukcji dopierdalaj górę warzyw do każdego posiłku zamiast chemicznych jogurcików, po których i tak jesteś głodny trzy minuty później. Odpierdolisz, opierdolisz kilo warzyw do kury, to zapomnisz o żarciu na parę godzin i zapomnisz, że w ogóle na redukcji jesteś. Yy, tak, zgadzam się. Yy, tu masz sto procent racji. Myślałem, że trochę dłużej wytrzymam bez tych warzyw, yy, ale myślę, że od tego tygodnia już nie będę miał wyjścia. I same węgle miał, będę miał z samego rana, takie złożone. I na wieczór, na przedtreningu i po treningu, zależnie którą będę miał zmianę. No ale w ciągu dnia będę musiał polegać właśnie na warzywach. Nie no, teraz tak, według mnie to dopiero redukcja się zaczyna, chyba, patrząc na pierwszy posiłek. Eee, czy się zaczyna? Zaczął się deficyt kaloryczny, nie? I tutaj już widać moje pierwsze ruchy, że no ludzie identyfikują redukcję z, z ucinaniem kalorii, z jedzeniem mniej, a niekoniecznie z większą ilością ruchu. Przez pierwszy okres roku było więcej tego ruchu i myślałem, że samym deficytem zniweluję ten ruch, ale no widać po wadze, nie do końca mi się to udało. Ale minus dwadzieścia cztery, minus dwadzieścia pięć kilo w pół roku bez takiego deficytu fizycznego, w sensie, że jadłem mniej, myślę, myślę, że to spoko wynik. Ostatnio wyhaczyłem wrapy ze słodkiego ziemniaka, dziewięćdziesiąt osiem kalorii na wrap, myślę, że podobnej wielkości nawet. Strasznie spoko, tylko cena i nie wiem, czy w Polsce jest coś takiego dostępne. Ja mam problem ze słodkimi ziemniakami, kiedyś próbowałem zjeść frytki i słodki smak we frytkach nie, to nie. Jak, jak będę miał okazję i znajdę takie, taką, takie wrapy ze słodkiego ziemniaka, to spoko, tylko wybiorę to tylko ze względu na to, że ty polecasz, bo gdybym to widział sam, to bym to ominął, bo ten słodki smak, no, źle mi się kojarzy po prostu z frytkami, nie? Pokaż Meśka. Yy... Po co mam pokazywać starego dziadka? <laughs> W dwieście jedenaście. trzylitrowy diesel. Bardzo fajny krój koszulki z firmy Gorilla Wear, czy coś podobnego w przystępnej cenie. Pozdrawiam. Yy, nie wiem, o którą koszulkę ci chodzi. A, o tą ci chodzi. Dobra, to jest ta yy, oversize'owa, zielona. Tak, to jest Gorilla Wear. No i tam trzeba zapłacić trochę więcej, nie? Dawaj jeszcze fajne rozkminy w aucie. No tych rozkmin teraz będzie trochę więcej, bo zaczyna mi się deficyt robić. Także będę... Mój umysł będzie już Płynąć parostatkiem w piękny rejs. I takie rozkminy na pewno dużo częściej będą się pojawiać na filmach. Ale myślę, że są ważne, bo na tych filmach widzicie głównie jak jem i trenuję. Nie ma takiego, no nie macie wglądu w tematy takie, które są w mojej głowie, a takie rozkminy w aucie, no na to pozwolą, nie? A czy w ciągu tego czasu, mam tu na myśli te pół roku redukcji, ktoś próbował cię przekonać, że stare nie warto, po co się tak męczyć? Było tak? Nie było tak, ale ludzie od razu próbowali przerzucić to na siebie, że o, ty to masz czas, o, ja to bym nie miał czasu, o, to ja, to mi się, nie wiem, nie mam poukładanego dnia. Że jakby ludzie próbowali sami siebie usprawiedliwić, że ktoś jest na diecie, ma jakiś efekt i od razu było takie, o, ty jesteś wyjątkowy, nie? I też na, dlatego nagrałem ten odcinek, pod którym to skomentowałaś, bo no bo to też trochę rusza, nie? Bo wszyscy mamy dwadzieścia cztery godziny. Wiadomo, że niektórzy mają inaczej ułożony plan dnia, no ale nie, nie jesteście w stanie mi powiedzieć, że nie, że nie znajdziecie trzech godzin w tygodniu na, na, e, na ruch, nie? Jakby no, no nie. Po prostu, po prostu nie. Wiem na pewno, że ludzie między sobą coś, jakieś głupie podśmiechujki głównie z YouTube'a, że kręcę, ale ja już jestem za stary na to, żeby mnie takie coś ruszało. Ja też się z tego śmieję, że oni się ze mnie śmieją i śmiejemy się wspólnie. Nie? Wspólnie. <clears throat> I śmiejemy się wspólnie. O. Testosteron z tego treningu aż się wylewa z ekranu. Taki partner treningowy to złoto. No, Błażej jest dobrym partnerem. Dobrym partnerem treningowym, tylko musicie zwrócić uwagę na to, że nie trzymam się planu, jak jestem, jak trenuję z chłopakami. Załącza się ego, bo żadne z nas nie chce odpuścić. odpuścić. Także no, są plusy i minusy tego. Ja widzę więcej plusów. No i tak jak mówisz, testosteron aż się z tego ekranu wylewał. Ja też tak czułem, nie? Będzie o tobie głośno. Zobaczysz. Fajnie by było, żeby było głośno o tym, że nie trzeba wchodzić na dietę, nie trzeba się katować. Wystarczy po prostu zrobić zdjęcie aplikacją A I, która ci oszacuje ilość kalorii i możesz mieć z tego efekty. Ale bardzo dziękuję za komentarz. Bardzo przyjemnie. Zostań przy tej wadze sto piętnaście kilo, to twoja naturalna waga, brzucha i tak już nie widać. Siła jest, frajda z podnoszenia dużych ciężarów też. Każdy kilogram mniej to nie tylko spadek masy, ale i coraz większy problem z utrzymaniem wyników siłowych. Schodząc niżej, zaczynasz działać wbrew swojemu organizmowi. Ostatnie zdanie tutaj, wbrew swojemu organizmowi. Ja jestem Ja wierzę w taki termin jak, jak set point, czyli naturalny stan, stan wagi i kompozycji ciała, który odpo- odpowiada yy, konkretnej osobie, w sensie takim, że yy, organizm dobrze funkcjonuje przy tej wadze. Nie wiem, wpiszcie sobie set point w Google, nie wiem, czy to dobrze wytłumaczyłem, yy, ale jest to punkt, w tak, gdzie dobrze się czujecie, że, że, was, że wasz organizm nie jest w stresie, że jest w za dużej albo za niskiej wadze i wątpię, żeby set point u mnie to, był, to było sto piętnaście kilo, bo pamiętaj, że mam metr osiemdziesiąt. Same wyniki siłowe to nie wszystko. sto piętnaście, te plus piętnaście kilo, bo załóżmy, że mój set point to jest między dziewięćdziesiąt pięć a sto, bo tak mi się wydaje, yy, to te dwadzieścia albo piętnaście kilo, piętnaście kilo dodatkowe, no to, to nie są same mięśnie, nie? Jakby no metr osiemdziesiąt trzy i sto piętnaście kilo wagi, nie ma natura-, takich naturalnych zawodników, nie ma takich naturalnych ludzi umieśnionych, w sensie z małą ilością tłuszczu. To są ludzie już na bombie. Jakbym, jakbym ważył kiedyś stówę, nie? I na żyle, no to już byłbym, już byłbym podejrzany, nawet sam siebie bym podejrzewał, że coś biorę, bo rzadko się to zdarza. Yy, ale te plus dwadzieścia, plus piętnaście kilo do niczego nie są mi potrzebne. Ja nigdy nie będę strongmanem, już jestem troszeczkę za stary na zabawę z, z takimi ciężarami. Yy, także wiem, o co ci chodzi, że już nie jestem taki obrzydliwie gruby. Yy, z drugiego poziomu otyłości spadłem po prostu do otyłej osoby według wszystkich wskaźników. Yy, no ale tej sylwetki jeszcze nie ma. Jak się spojrzy tak na, na mnie bez koszulki, no to jeszcze, jeszcze nie. Wiem, o co ci chodzi, ale myślę, że te same ciężary będę mógł dźwigać przy wadze dziewięćdziesiąt pięć. Nie? Jak zejdę z redukcji do dziewięćdziesięciu i przez pół roku nabiorę, yy, nabiorę trochę masy i zakładam, że to będzie pięć kilo, chciałbym, żeby tylko odbicie było pięciokilogramowe, to możemy się założyć, że będę dźwigał te same ciężary, jak ważyłem te, te sto piętnaście albo sto dwadzieścia kilo, bo te plus piętnaście plus dwadzieścia kilo nic mi nie dają. Warto zmieniać niezależnie od wieku, czasu w życiu czy sytuacji. Warto chociażby spróbować. Drogi Pawle, masz rację, jesteś tego przykładem, że też coś w życiu zmieniasz, niekoniecznie siłownię. Nigdy nie ma samotnego treningu, zawsze z tobą jest ten wewnętrzny grubas, który mówi: nie chce mi się, może dzisiaj odpuszczę, może mniejszy ciężar. No i to jest y, komentarz mm, mojego partnera treningowego co, co drugi tydzień. No już wiecie, dlaczego się dogadujemy, bo bardzo zbliżone mamy y, punkty widzenia na bardzo dużo spraw. I taki wewnętrzny grubas jest u mnie i u Błażeja. Także tak, nigdy nie jesteście sami na treningu, zawsze jest ten głos w głowie, który mówi, że dzisiaj to odpuść, nie? Dzisiaj zamiast czterdzieści minut cardio zrób dwadzieścia, zjemy lody, Netflix and chill, nie? No trzeba walczyć z tym wewnętrznym grubasem. Jest wiele strategii na redukcję, jeżeli dobierze się mniej więcej właściwą, sorry za dźwięki, ale koty, mniej więcej właściwą wyznaczy małe cele w czasie osiągnięcia całego celu, to szansa znacząco rośnie. Stanąć w prawdzie przed sobą, wyciągnąć wnioski, próbować wyznaczyć łatwe, osiągalne cele, stosować proste narzędzia. Każdy sukces stanowi nagrodę. Dopaminka podbita, kolejny mały cel, niepowodzenie, olewamy i od razu próbujemy go osiągnąć dalej. Mm, tak. Metoda, metoda małych kroków, metoda małych sukcesów i metoda małych nagród. W moim przypadku nagrodą jest opierdzielenie sześciu tostów na noc. No to jest bardzo dobra strategia, nie? Detoks wypadało, wypadałoby zrobić od kofeiny tak na tydzień, na przykład odstawić, z powrotem zacząć działać. Robię detoks od kreatyny, nie brałem od dwóch tygodni i dzisiaj zaczynam. Od kofeiny nie. Kofeinę będę y, brał w dużej ilości. Już teraz wiem, że duża ilość kofeiny będzie brana do końca roku. Nawet coś pod jeden gram, ale do tego kiedyś jeszcze wrócimy, bo już jestem w bo już jestem w trakcie zamawiania sobie przedtreningówki, bo Monster już zaczyna przesta- przestaje działać, a potrzebuję po, po prostu troszeczkę więcej. Nie chcę pić dwóch Monsterów, też ze względów finansowych, wiecie o co chodzi. No i szukam jakiejś przedtreningówki i to jest wina mojego imiennika z pracy, który mi to, który mi to zasugerował, że, że on bierze i jest, jest git, nie? No to mówię, no ja nie będę słabszy, też sobie coś zamówię, także jestem w trakcie szukania. Detoks od, od kofeiny będzie pod koniec roku, jak już skończę redukcję. Ale tak, to może mieć wpływ na sen. Ja jestem tego świadom. Także jeszcze nie mam tego rozkminionego, jak będę brał tą przedtreningówkę, ale do tego wrócimy. Jednym czy dwoma dniami spania po osiem godzin nie odbijesz ośmiu dni niedospania. Tak, to jest fakt. Nie jesteśmy w stanie wyspać się na zapas, nie możemy skumulować snu. No tak to w życiu bywa, nie? Otyłość to wybór, nie geny. W końcu nie rodzimy się piętnaście czy dwadzieścia kilogramów za ciężcy. Jeśli ktoś ma wyniki badań i stan, w którym się znajduje, wynika rzeczywiście z jakiejś choroby czy przyjmowania leków, po których można zalać się wodą, czy po prostu się roztyć, to luz. W pozostałych sytuacjach dany człowiek może zrobić dużo, ale zamiast wyjść na godzinę czy półtorej na rower, będzie mówił, że nie ma czasu i ten czas przesiedzi z chipsami przed TikTokiem czy Netflixem, ale otyłość to geny. No tak, Dawidzie. Tak, Dawidzie, zgadzam się z Tobą w stu procentach. Nie wiem, czy są leki, które powodują roztycie. Na pewno są leki, które powodują przytrzymanie wody. Nie będę się tutaj doktoryzował nad lekami, które mogą wpłynąć na przytycie. Nie wiem, czy są takie leki. Nie będę Wam mówił. Na pewno są leki, które przytrzymują wodę. No ale tak jak mówisz, to jest wybór. To jest wybór i tak jak z tego odcinka, w którym komentowałeś, tak jak, tak jak wam, wam mówiłem, że te kłamstwa są powtarzane. Jeżeli ktoś wam powtórzy kłamstwo tysiąc razy, to w to uwierzycie, a tym bardziej, że wygodnie jest wam w to uwierzyć, bo tłumaczy, tłumaczy to wasze nic nie robienie, a docelowo jesteśmy takimi no, leniwymi istotami, zawsze szukamy drogi na skróty, coś bardziej efektywnego i na samym końcu mamy taką małą tabletkę, szukamy tej małej tabletki, która ma być, yy, ma być, zas-, ma zastąpić naszą pracę. No ze zdrowiem tak nie ma. Yy, możecie wziąć Ozempic, ale no to już wasz wybór, nie będę tego komentował. Yy, no a jeżeli chodzi o podejście go hard or go home, ja jestem z, tej, z tych ludzi, którzy robią go hard, nie? No ja się przyznam, ja nie chciałbym się bawić w półśrodki. Jak idę na trening, to zawsze staram się, żeby to było sto procent, ale z drugiej strony diety, do diety już tak nie podchodzę, że jakby pozwalam sobie na różne rzeczy, tylko po prostu trzymam się tego liczenia, nie? Dlaczego zmieniłeś smartwatch i na jaki? Moi drodzy, w mojej stajni pojawił się nowy smartwatch. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Jest to Garmin Fenix siedem X Solar. Tak się chyba nazywa. Czyli po raz kolejny coś ze stajni, coś ze stajni Garmina. Przesiadłem się z, przesiadłem się z tego, czyli z Apple Watcha Ultra. Jak możecie widzieć, no różnica jest spora. Całkowicie inna budowa, całkowicie inna filozofia yy, działania, tak bym to nazwał. To bym nazwał zegarkiem takim lifestyle'owym slash sportowym w takiej kolejności, a to nazwałbym zegarkiem yy, sportowym slash lifestyle'owym, czyli no troszeczkę inne zastosowania mają te zegarki. Garmin ogólnie jest mój pięć, pięć Pro, sześć, sześć Pro, Tactix, Tactix. To jest mój siódmy zegarek z Garmina, nie? A jeżeli chodzi o Apple Watcha, jest to mój drugi albo trzeci. Także sami widzicie, że no nie mogę się zdecydować. Dużo częściej wpada do mnie zegarek ze stajni Garmina. Polowałem na Garmina Tactixa siódemkę w wersji AMOLED, ale no cena była z kosmosu. I kiedyś kupowałem zawsze nowe zegarki. Teraz myślę, że to już nie jest warte, żebym ja w ciągu roku albo dwóch spłacał utratę wartości zegarka. Apple Watcha i Garminy mam wrażenie, że są znane z tego, że one się za często nie psują. Przynajmniej ja, ja nie miałem takiej nigdy przygody, ja nie chcę was wprowadzić w błąd. No ja jestem zadowolony i z tego, i z tego zegarka. Także jest, bardziej jest to taka zmiana, bo mi się troszeczkę znudził. Na pewno dużym plusem jest tutaj w tym zegarku bateria, bo mam sześćdziesiąt dziewięć procent i jeszcze trzynaście dni. No minusem jest ten ekran, bo on jest taki, wiecie, energo, energooszczędny. No a Apple Watch, no to wiadomo, maksymalizacja, jeżeli chodzi o wygląd, w sensie tego ekranu, no ale kosztem baterii, nie? Także on też był kupowany przeze mnie jako używany, tam jest troszeczkę już ta słabsza bateria, ale wytrzymał, wytrzymywał u mnie dwa dni. Tylko ja miałem takie aktywności głównie na siłowni, no i spacery, nie? Z G P S-em. I dlaczego zmieniłem? No tak jak mówię, to jeszcze się powtórzę, bo, bo chyba to mówiłem, że no głównie, że mi się troszeczkę znudził. No i Garmin jest takim ciężkim, topornym zegarkiem i ja lubię takie zegarki, takie duże zegarki. Yy, a ten jest taki bardziej, wiecie, nie? Taki modowy bardziej. Nie wiem, jak to odczytacie, co mówię teraz. Yy, no ale co? Gdyby ktoś chciał, mam do sprzedania wystawione na O L X-ie. Jak powiecie, że mnie oglądacie, to macie pięć dyszek taniej, nie? No. No i ogólnie mam problem z przesłaniem danych, bo nie ma architektury takiej uniwersalnej co do zegarków. One pracują na osobnych systemach, inaczej zbierają dane i jakby agregacja tych wszystkich danych w cloudzie to jest masakra jakaś. Próbowałem ściągnąć sobie dane i z tego, i z tego zegarka i jakieś je, wiecie, nie? Yy, wtłoczyć do tych aplikacji, ale to jest nie, nie do zrobienia, także wszelkie moje dane z ostatniego pół roku No jakby zostaną na aplikacji iOS-owej, a dane z drugiej połowy roku będą zmieniane w aplikacji Garmina. I to jest jedyny minus z tej wymiany tego mojego zegarka, bo liczyłem, yy, liczyłem po cichu, że mi się to uda i że nie będę musiał, wiecie, no z dwóch aplikacji korzystać, ale raczej to będzie nie do osiągnięcia. I tyle chyba już w odcinku. Yy, no tak jak mówię, waga troszeczkę, troszeczkę stoi, obciąłem te kroki, także zobaczymy, czy w przyszły tydzień będzie obfitował w troszeczkę lepsze wyniki, jeżeli chodzi o utratę wagi. Nie dajcie się ponieść emocjom. To, że nie schudliście przez ostatni tydzień, dwa, to nie do końca znaczy, że coś macie źle. Może zachodzić do... Ciało może się zmieniać, nie, nie zmieniając wagi, rekompozycja tak zwana. Także dajcie sobie, dajcie sobie trochę czasu. U mnie to już są dwa tygodnie, także jeżeli w przyszłym tygodniu już się nic nie zmieni, no to ja coś będę musiał zmienić, ale nie wyprzedzajmy faktów. Cardio robione, dwa tysiące osiemset kalorii jedzone. Także co, to wszystko w tym odcinku. Bardzo Wam dziękuję, że byliście po raz kolejny ze mną. Do zobaczenia już jutro.